Oj, Oluś, Oluś, a co ty swojego lajta skasowałeś, kurde? Trzy godziny się tak rano produkowałeś i teraz skasowałeś? Nawet ja się nie zdążyłem skasować, no. Skacowany byłeś, że skasowujesz teraz lajty, wstydzisz się tego, co ty tam odwalasz, tak się wesoło z rana yy, pijany bawiłeś. Al dente od raniutka, nic to leczenie odwykowe nie pomaga. Słyszałem, że tam język się plątał. Na szczęście mi znajomy kopię zrobił, bo ja tam byłem na zwiedzaniu dzisiaj teatrów, różnych oper i tak dalej. Wiesz, kulturalny człowiek na poziomie jestem, nie? A nie taki prostak i cham zaszczany medal, co kebaby po śmietnikach zbiera i siedzi na melinie, a potem największy sukces życiowy to pójść do sklepu i kupić następnego czteropaka czy tam. A w sumie chyba ciebie tylko na jedno piwo stać. Już ja wiem, dlaczego ty autobusem do sądu nie jeździsz, tylko dziesięć kilometrów na piechotę w jedną stronę, dziesięć w drugą. Czyli dwadzieścia kilometrów zasuwasz na piechotę. Bo to ja źle powiedziałem, bilet kosztuje taki normalny w Białymstoku pięć złotych, ale tam się przesiąść trzeba. To razem dwa autobusy w jedną, dwa autobusy w drugą. To dwadzieścia złotych byś musiał zapłacić cztery razy po pięć złotych. Za dwadzieścia złotych to ty cały dzień picia masz, nie? No to bez picia nie wytrzymasz, więc rozumiem ja, dlaczego ty na piechotę chodzisz, a nie autobusami jeździsz. Taki ekologiczny mówią, ale spasiony wieprz sto dwadzieścia kilo gdzieś ważysz, to ci to chodzenie, kurczę, nie pomaga, bo mi to jakiś nick albo ty sam piszesz, żebym ja zaczął chodzić. Jak ja zacznę chodzić, to ja nigdzie nie dojdę, tak jak ty, takim cieciem śmieciem będę, co nic w życiu nie osiągnął, nigdzie nie doszedł, nie? Kobiety też nie zaspokoił, bo jedna zostawiła, druga się zdziwiła, że gej chciał dziecko zrobić kobiecie, żeby rodzina i koledzy się z, z ciebie nie śmiali, a i tak się śmieją z ciebie. No. Plus chyba taki, że dziecko upośledzone to większe zasiłki na przelewy można wyłudzać od państwa, nie? Bezrobotne zaszczany menelu. Także tak, to, taka to jest prawda o tobie, a prawda nas wyzwoli, nie? Co tu dużo mówić, nie? Także możemy się pośmiać z ciebie, z tego, że piosenki o mnie układasz, serenady, pod oknem miłosne śpiewasz, molestujesz, wyglądać coś jak Sławek yy, i tak dalej. Taki kleszcz jesteś, pasożyt typowy, co się przyssał do szkolnej. I tyle. Co tu dużo mówić, nie? Nie ma co dużo mówić na ten temat w sumie, bo prawda jest oczywista.
Oj. To też taki niebezpieczny odcinek drogi, bo czteropasmowa droga. Wszyscy jadą siedemdziesiąt, bo tak w Białymstoku można. Prędkość podwyższona z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu na czteropasmowych drogach z przedziałem na trawnik. A tutaj jest tylko pięćdziesiąt. I często faktycznie kiedyś złośliwi policjanci tu stali i mówią do mnie, że prędkość przekroczyłem. Ja mówię, jak prędkość? siedemdziesiąt jechałem. Oni mówią, a to tylko pięćdziesiąt można. Ja mówię, aha. I oni mówią, o, pan dziś o dwadzieścia kilometrów pan przekroczył, to dwieście złotych mandatu będzie. Ja mówię, a na ten, na, co to było? Na Uniwersalu wtedy? Ten jakiś humanitarny wrak, wrak race, wrak race, wyścigi wraków, nie? Ja mówię, no jadę, bo na wyścigi wraków, nie? Nagrywać. Ja mówię, no dobra, to pouczenie będzie, nie? Ja mówię, ale panowie, to tak trochę tutaj to tego, nie? Tu zagrożenia żadnego w sumie nie było z tą moją prędkością siedemdziesiąt a pięćdziesiąt akurat w tym konkretnym miejscu, no. W sumie to miałem rację, nie? Także takie to są różne historie. I jeszcze wracając do tego, czy warto mieć prawo jazdy, czy nie warto mieć prawo jazdy, to powiem wam, warto. Warto. Tak jak warto umieć obsługiwać telefon, komputer, bo inaczej w pewien sposób jesteście wykluczeni. Cywilizacyjnie, kulturowo i tak dalej. Zostaje wam tylko siedzieć na przykład w domu jak Łukaszek i hejtować cały świat za to, że, że nie macie tego prawa jazdy. I z pracą łatwiej, widzicie, Łukaszek nie ma prawa jazdy i bezrobotny jest, bo na kierowcę go nie stać akurat, żeby mógł sobie tak pozwolić, wiecie, że gdzieś tam podjedzie, ktoś go zawiezie, no dlatego tam wciska kit bajer, bo chce, żeby ktoś go tam woził. Chce się wozić cudzym kosztem, że tak powiem. Taki to jest pasożyt społeczny i kleszcz. No jaki nowoczesny bus, kurna, co to impostu? Taki chyba, że... A, przejście jest pewnie z tyłu. Elegancko. No, na przykład hejtował organista, że prawo jazdy stracił, ale organista miał prawo jazdy, stracił za prędkość, nie za alkohol. Yy, I błyskawicznie odzyskał w sumie. Zdał ponownie kurs, zrobił egzamin. I tyle, nie? Więc wiecie, to na Łukaszek to szansy na to nie ma niestety. Jak na rowerze nie potrafi jeździć, to po prostu taki mało sprytny jest, wiecie, poziom umysłowy dwunastolatka, nie? Nie ogarnia pewnych rzeczy, więc, więc tak to niestety z nim jest, że, że nie poszaleje, bo, Bo nieogarnięty życiowo jest po prostu. I to go boli tak naprawdę. Tam wiecie, porównanie, że Jarosław Kaczyński nie ma prawa jazdy. Ja nie wiem, czy ma prawo jazdy, czy nie ma. Tam się kiedyś z niego śmiali tak samo, że rodziny nie ma, konta w banku nie ma, komputera włączyć nie potrafi. No. A Łukaszek to co? Ma własny kanalik, potrafi żebrać w internecie, ale prawa jazdy nie ma, nie? Więc tylko najgorsze było właśnie ten farmazon, że jak siadał w samochodziku opiekunki, to za kierownicą i udawał, że ma, bo tak pokazywał kierownicę, że siedzi za kierownicą, tylko nawet kluczyka bał się przekręcić w stacyjce, nie? Więc to widzicie, to jest właśnie to, te jego farmazony po kolei. Eee, I tak samo Szczocha i tych wszystkich, nie? Wszystko, co oni wymyślają przeciwko ludziom, którzy pomagali Krzyśkowi, to są farmazony po prostu dla wyświetleń. I te hieny cmentarne teraz się uaktywniły po śmierci Krzyśka. Eee, I jeszcze trochę tam poszczekają, poszczekają, ale niedługo leczenie w Choroszczy przymusowe w Tworkach dla Barneja. Nie wiem, gdzie tam Szczochy, gdzieś blisko tam Krakowa, jakiś szpital psychiatryczny, odwykowy, zarzuty. No tak jak mówiłem, jak donosy Krzysiek pisał, to nawet Krzysiek dostał karę, więc tam Konradzie Kuweta, ty też zarzuty dostaniesz, nie martw się, spokojnie, farmazonie jeden, nie? Także czekajcie wszyscy cierpliwie na swoją kolej. Prawda nas wyzwoli i sprawiedliwości stanie się zadość. I będzie wtedy myk, myk i do kasy.